Jeśli nie ogarniasz liczenia kalorii, to ten film jest dla Ciebie. Jeśli nie masz głowy do korzystania z popularnych aplikacji do liczenia kalorii, nie chce Ci się wrzucać tego na wagę, ani nic z tym robić, to rozważ jedną opcję. Tą opcją jest wykorzystanie czatu G P T, żeby policzył kalorie za Ciebie. Oczywiście nie jest to najlepsza metoda i najbardziej dokładna metoda, ale przynajmniej gdzieś będziesz. Będziesz wiedział, ile mniej więcej może mieć to kalorii, w jakim przedziale kalorycznym możesz się znajdować. I dzięki temu, jeśli wpiszesz przykładowo składniki, dwie garści orzechów, jedna łyżka oleju, jedna paczka mięsa i wstukasz te dane, to prawdopodobnie dostaniesz informację dotyczącą od do. No i teraz w zależności od tego, jeśli chcesz redukować masę ciała, to przyjmij te górne widełki, uznaj, że tyle zjadłeś i po prostu na koniec dnia sumuj i zobacz, czy to się pokrywa z twoim zapotrzebowaniem, czy jest więcej, czy jest mniej. Po więcej takich porad